Jestem pod pięknym gmachem Wydziału Architektury Politechniki Warszawskiej. Gdyby tylko był ktoś, kto może mi coś o nim opowiedzieć.
Halo, halo, ja Ci bardzo chętnie opowiem o ciekawostkach związanych z tym gmachem i z okolicą. To jest gmach Wydziału Architektury, uczelnia wyższa, ale nie został zbudowany jako siedziba uczelni wyższej, tylko jako gimnazjum męskie, czyli szkoła dla chłopców. I co ciekawe, schody w głównej klatce schodowej są specjalnie trochę niższe, bo miały po nich chodzić małe chłopięce nóżki, a nie nogi dorosłych studentów. I Wydział Architektury został w tym gmachu ulokowany tymczasowo. To miała być prowizoryczna siedziba, no jak to często bywa z prowizorkami, jest tutaj do dzisiaj.
Jesteśmy na podwórku ulicy Koszykowej. Jak to jest, że chociaż jesteśmy wewnątrz, to tutaj jest kamienica z numerem 49?
No właśnie, dookoła nas wszędzie socrealistyczne bloki, a w środku tych socrealistycznych bloków kamienica przedwojenna. Jak to się stało? Bo kiedy budowano MDM, Marszałkowską Dzielnicę Mieszkaniową, to wyburzono wszystkie kamienice, które tutaj były i poprzesuwano ulice. Koszykowa jest tam, ale kiedyś biegła tutaj i ta kamienica stała bezpośrednio przy dawnym przebiegu ulicy Koszykowej. Ale w czasie tej wielkiej przebudowy, no to wszystko się zmieniło i to jest taki ostaniec, relikt tej nieistniejącej już dawnej Warszawy.
Plac Konstytucji, miejsce, które zna każdy warszawiak.
Ale pod naszymi stopami jest tunel metra oraz miała być niezrealizowana stacja. Jesteśmy dość daleko od stacji Politechnika i od stacji Centrum. Tutaj miała być stacja metra Plac Konstytucji, która nie została zrealizowana, ale są plany, aby ją zrealizować. Na podwórku jednego z budynków przy Marszałkowskiej jest wentylatornia, która może przydać się do tego, aby tę stację, której peron byłby gdzieś pod nami, wentylować.
Jeśli spodobał Wam się nasz krótki spacer, to te i inne ciekawostki znajdziecie w nowej książce kryminalnej Radosława Koszykowa 55. Polecamy.